Cześć, cześć, z tej strony Magmus99 i witam was w kolejnym odcinku z Lola, z Arama. I jak widzicie, jest z nami dzisiaj Senens.
Siemaneczko.
Znów, tak jak w poprzednim odcinku. I tym razem mi wylosowało Cassiopeję i podobno jest dobra, ale powiedz mi jeszcze, w co iść, w jaką umiejętność.
No Boże, ja tam nie pamiętam, tu zaraz ci powiem. Najpierw dajesz w Q, potem dajesz i potem tak naprawdę musisz wymaksować E, ale pierwsze dajesz Q.
Czyli 2Q, 1E?
Nie, daj QWE po prostu, bo tak się zawsze daje na początku Arama.
Dobra. Jeszcze sobie coś kupię. Tam jakieś potki. D2. I... Dobra, buty sobie kupię. A Cassiopeia pod umiejętności czy pod ataka? Bo nie spojrzałem.
Jak? Zaczekaj. Właściwie... Gra jak chcesz, ta gra jest wygrana. Cassiopeją nie gram.
Dobra.
Ta gra jest wygrana, chyba że naszym kolegom coś odbije.
Ups, dobra. Użyłem jakiejś umiejętności, bo chciałem sprawdzić.
No to sobie przetestuj na początku.
Dobra, jakieś coś.
Ja pierdzielę, co się z naszymi kolegami dzieje. Dobrze, mam first killa.
Nawet ładnie uderzyłem. Tym.
Masz asystę? Masz asystę.
Mam.
O, grałem przeciwko Vel'Kozowi z Badziew. Uciekaj, Magmus.
No. Lecę.
A tak ogólnie tutaj wyczuwam kolejnego killa, albo nie, znowu asysty, Taric. No i Vel'Koz nam uciekł. Z farm Poro sobie.
To mi nic nie daje, no nie? Jeśli wszyscy nie nakarmią jednego.
Nie, mi nic nie wydaje. No tak jak nasz kolega Kubos mówił w zeszłym odcinku, to tam coś niby ma dawać, że to wybuchnie, czy coś w tym stylu.
No. No.
Właściwie gdyby ta Aszka pomyślała, by to zrobiła kwadrę, ale to szczegół. Ale to właściwie trzeba będzie potem sprawdzić, z kim my gramy i tak dalej.
O. Ja sobie kupię może to.
Na razie tutaj mamy ofensywne 4-1.
No.
Garen zabił naszego Fiza. Kolegę Bodyskinguarda, czy jak on się tam nazywa. Vel'Koz zbiera klepę i Morgana zabija.
Jeszcze się plusiki nie zrespiły. Boże. Czekaj.
Dobra, pójdę pod umiejętności.
No, spoczko. Sorry, ale ja tą postacią nie grywam, po prostu nie wiem, co by ci tu poradzić.
No, dobra.
Uciekajcie. Uciekli. Szczęście.
Dobra, pozbieram sobie na ten, miecz, pistolek, hex też, hextech. A, to.
Cholera, nie trafiłem z Q.
Fajnie się porusza ta Cassiopeia.
Dobra, Morgana bez... No bo to jest jakiś wężyk czy coś w tym stylu.
No.
Czekaj, umiesz uciekać?
Ta, jakiej była z mitologii.
O, zabiłem nawet. To się zdziwiłem, bo zabiłem E, czyli takim skillem do ucieczki bardziej.
Aha.
O, zabiłeś, widzę.
Ja?
Mhm, zabiłeś.
O, miło. Nawet nie wiedziałem.
Ale teraz Vel'Koz zabił naszą Morganę. I Syndra tutaj ofensywnie. Ale Vel'Koz zostaje zjedzony przez Fizza.
A Fizz to jest...
Taka rybka, takie niebieskie.
No wiem, ale w sensie...
No, grałeś nim.
Tak, ale... Osoba to jest... Tak, Body Skin Guard. Dobra. Ogólnie tutaj większość tych ludzi to my znamy, tylko nie chciało nam się z nimi gadać na Skype'ie.
Znowu nie trafiłem z Q.
Czyli tutaj Jasia, to już z poprzedniego odcinka pamiętacie tego.
No, Kaczora i Body Skin Guard.
No w sumie całą naszą drużynę znamy. Z klasy i równoległej.
No może oprócz Body Skin Guarda, bo on przyszedł za kolegę Kubosa. Bo kolega Kubos już poszedł.
No.
A tak ogólnie Garen jest idiotą, ale to szczegół. A ja znowu mam mało życia. No dobra.
Co ja robię na R?
Ulti to jest fajne.
No wiem, tylko patrzę.
Chyba jakoś zwiększony damage czy coś takiego, nie pamiętam.
No, damage'a i ich ogłuszam.
Ja muszę sfarmić porę i wziąć plusika.
Wow, ale dostałem.
Mam wrażenie, że ten mecz będzie bardziej wyrównany niż zeszły, patrząc się po naszych przeciwnikach. Może wreszcie znalazłem kogoś.
No w sumie jest 8-5, no to jakoś im strasznie póki co nie idzie. Się jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało.
Buła, zabity, ulti. Widać, że tamten team nie ogarnia ulti Kate. O, Morgana znowu zabiła, nie wiem po co. No i teraz mam wrażenie, że tutaj już idzie ofensywny kill. Fiza i zrobi tripla. Nie, bo Morgana oczywiście sksuje.
Poczekaj. Chwilę wam rzucić.
Co on sam tak klepnął? W tym momencie.
To było ulti Ezreala.
Aha.
Patrz, trzech biegnie po jednego plusa. Powinniśmy wziąć tą wieżę. O, Jasiu padnie, przynajmniej powinien paść.
Tak, pada.
Tak, a jeszcze uciekaj. No to jest taki geniusz trochę. <coughs> Przepraszam.
No. Co to mam? Spoko. Czy to jest umiejętność, że tak... No, no.
O, padłeś. Syndra chyba w ciebie zultowała, bo nie.
To takie jakby czarne dziury. Czyja to jest umiejętność? A tego. Jakie jest? A nie wiem.
A ja miałem lekkiego laga.
A to nie wiem.
Jak mnie przerwało, to przepraszam.
Nie, nic, nie było nic.
O, Vel'Koz ultuje. Właściwie ja też mam ulta i by się przydało kogoś w niego wypalić. Ale to ja obstawiam, że będą nas harasować.
Dobra, też tam spróbuję ich ogłuszyć ultem moim. A tego Vel'Koza może... Chociaż straszny mały zasięg mam tym ultem.
Syndrę. Właściwie na początku trzeba fokusować Syndrę, bo Syndra ma 4 kile i ona może już nam trochę popsuć krwi, ale tak naprawdę u nas już każdy ma kile. I to jest bardzo dobre.
O, dobra, mam asystę.
Fizz już jest nafidowany, bo już jest 6-1. Czyli... O Jezus, ale...
U, ale dostałem.
Weź sobie tego plusa, ja poczekam na drugiego.
Dobra. Ja mogę cię healnąć i siebie przy okazji.
No, to pilnij. Dzięki. Tam ofensywa. Dobra. Ojej. O luju, jak było blisko.
Ten Vel'Koz ma niezły ten... A, dostałem.
Ale ta postać jest słaba bardzo, na serio. Nie polecam jej.
Tak?
Kompletnie. A, idiota. Idiota ze mnie. Nikt właściwie Vel'Kozem nie gra.
Mhm.
Tak, buty tutaj.
1400 muszę zebrać. Jak mam 545 golda, to czekać na 600? Dobra, już poczekam.
Więc nie, nie warto.
Już mam 70.
No dobra. Jasiu, geniuszu zbrodni, uciekaj, bo cię z ultu. Boże.
Dobra.
Ryl, ryl. Ale nam wieża padnie.
No.
To jest nie do obronienia.
Cisnął nas.
Nie ma szans. Właściwie tak naprawdę wiem, mógłbym się tam wbić, ale bym padł i to byłoby niepotrzebne. Tutaj na wszelki wypadek zultuję w niego, żeby mu hapsy zbić.
Auć.
O, sprzedałem headshota. Jest, zabiłem.
Sięgnę. A.
Zabiłem, no i nasza Syndra została zjedzona.
Chyba nie. No. Dobra, nie sięgnąłem. No już mam prawie wymaksowane E.
To dobrze. Czekaj, czekaj, bo tutaj jest ofensywny ten Bartuś z przeciwnego teamu i może mi się uda zabić. Albo nie, nie uda, bo nie mam many.
Ale w ogóle mnóstwo Polaków jest, jak sobie tak gram.
No, Eune.
No.
I Body Skin Guard uciekł. A, właściwie wie, że to jest jeszcze.
Słyszałem, że na tym tam serwerze u Koreańców to oni tam brąz jest na poziomie tam platyny.
No, to jest bardzo wysoko.
Jakoś.
Dobra, trzeba ją sfarmić, trzeba ją sfarmić. Dobra, sfarmicie ją. No na serio nie sfarmiliście jej? Dobra. Dobrze, że ja ją sfarmiłem. Podejdźcie do mnie, ludzie, ludzie, ludzie. Ja na skilla rzucę.
A, ogłuszenie mam. A Vel'Koz mnie klepnął.
No spoko, ale graj normalnie, bo tak to się nauczysz grać postacią. A na Aramie się gra takimi, no tak dla beki właściwie.
O, dobra.
O Jezus, nie żyję.
Kupiłem sobie.
Zostałem zbyt niostry.
Jak myślisz, co teraz budować sobie? Jak miecz, pistolet, Hextech?
A co robisz? I pistolecika zrobiłeś?
Hextech. A zabójczy kapelusz Rabadona sobie kupię.
No, zrób sobie Rabadona.
Ale w końcu ogarnąłem, jak to działa z tym, że niektóre itemki się zamieniają ze sobą i co to tam, jak to tam działa.
Senens.
Bo nie ogarniałem tego na początku.
A, chwileczkę.
A wlazłem pod jego atak. Nie no, jak to by był jakiś ult, bo mnie strasznie mocno klepnął.
I oni nas tak mocno puszują? My to możemy przegrać, bo oni są lepsi w puszu.
No, strasznie.
Ale właściwie w fistu ofensywnie.
No.
Rzuć byle jaki skill w kogoś, ale uciekaj, uciekaj teraz, uciekaj.
No. No, już w sumie za późno. Ale tam ten.
Luju, bomba poszła, była.
Lol. Zatrułem kogoś, to będę miał zaraz asystę pewnie. No, właśnie dostałem asystę.
Dobrze, ja zabiłem, ale ja muszę uciec. Uf, to dobrze, że...
Dobra, mam wymaksowane E.
Miniony farm, Teklu. Za idiota, idiota, na serio. Nie polecam go kompletnie.
No, podejrzewam, że przegramy.
Nie, nie. W teamfightie jesteśmy lepsi, oni są lepsi w puszu.
Fizz tutaj ładnie się zrobił. Widzę.
Dobra. Tak naprawdę jak zniszczymy Syndrę...
Tak naprawdę, jeżeli zabijemy Syndrę, to mamy... To jest wygrane. No właśnie, dzięki. O, i teraz wygrywamy teamfighta najprawdopodobniej, chyba jeżeli...
O, mam asystę.
Nie.
Wow, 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 ale dostałem.
Bo nie było...
W ogóle zapominam o używaniu ulta. Całkowicie. No, weź to.
Dobrze.
No zdążę. Nice, nikt mi nie wziął.
Luju. Mój.
Widzę, że tutaj się kłócicie na czacie.
Hehe.
Z kaczorkiem.
Ale nie wiem, to jest takie koleżeństwo.
No. On mnie czasem rozwala.
Mózgu, co robisz? No ja się bawię. Boże, to jest gra w brązie. No i co z tego, że jestem w brązie? Ale się bawię. Gram w tą grę for fun. Powiedział tak bardzo dobrze.
Wow. Jak dostałem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A, nie zdążyłem.
No Syndra już jest 11-4 właściwie.
O, słowo. O, ja cię, jakie mam słabe staty. 1-8.
No bo tutaj wpadasz na różne postacie.
No, tutaj jednak to jest ten minus, że nie masz pojęcia, kim będziesz grał po prostu i... Nie, to... Fajnie mi poszło, jak grałem sobie Twisted Fate'em tutaj na Aramie. O, czego to był dźwięk? To był Origin. No, to tam coś sobie usłyszeliście. Stawiam, że Marcinoid w coś gra. W FIFA.
O luju, my to możemy przegrać. Graj, typie, graj.
O! Ogłuszyłem ich. Ale przy okazji mnie zabiją.
O, idiota ze mnie.
O, dubla zrobił.
Kurczę. Ale dałem dupki. Zabij go. No ją, Syndrę, Syndrę, Syndrę. No to chyba najprawdopodobniej przegramy tą grę. Wstyd na rejonie.
No, inhibitor nam sklepali to.
Ale to jest gra.
Ale w sumie mają mało życia. Tutaj w dwójkę.
No właściwie mogę
Ja spróbuję No, ja też spróbuję.
ją spróbować klepnąć. Poczekaj, poczekaj. Jom, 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 jom.
Pyk.
Kurde. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No. A, strasznie mocno mnie już klepią. Teraz mało życia mam w ogóle, tylko 1280.
No, ja tutaj zjadłem. Dobra, jedz. Zabij, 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 zabij. Dobrze, zabita. Może wygrać. Dobra, jest. Dobrze, GJ. Good job. Teraz tylko to spuszować. O co ci chodzi?
W ogóle nie, pierwszy raz widzę, że to jest Garen u przeciwników. Nie widziałem go w ogóle wcześniej.
Syndra robi tak ten damage.
On się chyba jakoś nie angażuje za bardzo.
Taki damage robi.
Wow, ale nas...
Mhm, to bardzo.
No.
So much.
Jakby się tak naprawdę postarali, to by mogli nas unicestwić.
Uuu. No właśnie, a nie.
Zresztą zaraz to nastąpi. Teoretycznie mogłem im cisnąć ulta w twarz, ale <laughs> już mnie sklepali. A, jak to jest drogie.
Teoretycznie to.
Ten kapelusz.
O luju, i GGWP. Przegrana.
No, po nas.
Ej, a to tylko gra.
Już. Padliśmy. No cóż. Poprzedni odcinek był wygrany, no to teraz trudno, przegrana. Dobra, więc ja się z wami żegnam. To był Magmus99 i Senens.
Narko.
No i tak, oczywiście jak wam się podobał odcinek, to zostawcie lajka. Jeśli chcecie więcej, to zasubskrybujcie, bo to naprawdę motywuje i się przyda. Możecie też powiedzieć znajomym, że nagrywam, też się przyda.
Udostępnijcie na YouTubie.
Tak, najlepiej w Facebooku, no.
Na Facebooku, Boże.
Tak. I najlepiej, jeśli macie dużo znajomych. To będzie dobrze. Dobra, no to cześć.